Dzień dobry. Przyjęliśmy zadanie od Urzędu Gminy Bogdaniec. Przed Państwem Gorzowskie Centrum Pomocy Rodzinie. A cała akcja przeznaczona jest na leczenie Borysa. Zapraszamy do wykonania zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Żeby nie było tak łatwo, nominujemy kolejne jednostki do wykonania zadania oraz do przyłączenia się do wspólnej zabawy. Nominujemy Wydział Spraw Społecznych Urzędu Miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Drugim jest ADM numer 2 przy ulicy Towarowej oraz Środowiskowe Domy Samopomocy w Gorzowie Wielkopolskim. Niewiele trzeba poświęcić czasu, a można pomóc, więc zapraszamy.